Kochani, palma w ogrodzie zimą. Trachycarpus fortunei, jedna z tych najbardziej wytrzymałych na zimno. Ale skoro jest mrozoodporna, to czy jest też wodoodporna? Okazuje się, że nie. I o tym dzisiaj. Dzień dobry. Pada deszczyk, pada równo, raz na palmę, raz na wiadomo na co, moi drodzy, ja sobie kaptur na głowę założę i już mi nie przeszkadza i palmie też by się taki kaptur przydał. Dlaczego? Słowem wstępu, moi drodzy, tu jest szmata. Ja tą szmatę wyciągnę, bo zaraz będę reagować inaczej. To jest szmata agrowłóknina, czyli taka szmata, która nie nasiąka wodą i ona tu nie była po to, żeby tej palmie, moi drodzy, było cieplej, tylko właśnie po to, żeby nie leciała do niej woda. Bo palma to, z czym nam się kojarzy palma? Moi drodzy, no palma nam się kojarzy z oazą. Gdzieś z tym, że ona z ciepłych krajów i ona faktycznie bardziej wytrzymuje suszę niż deszcz. Ale tu nie chodzi o deszcz letni, tylko chodzi o ten deszcz, który mamy zimą, wiosną. Kiedy temperatury oscylują lekko powyżej zera, mamy 5-10 stopni i taką paskudną aurę jak teraz, że nam leje z tego nieba. Moi drodzy, to jest dla palmy gorzej niż jakby przyszło minus 5, minus 10. Dlaczego? Bo do tej palmy wtedy tutaj, do tak zwanego serca palmy, tu gdzie ja wyciągam tą szmatę, wtedy leje nam się woda. I kiedy ta woda dociera nam tutaj, tu, gdzie wyrastają te liście, moi drodzy, to co się dzieje? W momencie, kiedy palma śpi, a ona teraz śpi, bo za zimno jest dla niej, żeby ona normalnie rosła, normalnie wegetowała, ona zaczyna gnić. I te wszystkie młode listki tutaj, tam gdzie one wyrastają, te młode łodyżki, bardzo delikatne tkanki, przy plusowych temperaturach, dużej ilości wody, momentalnie procesy gnilne i to kończy się, moi drodzy, bardzo często tym, że na wiosnę, nawet jak nie było dużego mrozu, wyciągamy te liście jak zapałki i jeżeli mamy dużo szczęścia, to serce palmy, czyli to, co jest tutaj w miejscu, gdzie wyrastają te liście, przeżyje i ona wypuści nam nowe, ale wcale nie znaczy, że to serce nam przeżyje i czasami po prostu zostaje nam taki kołek, który sobie możemy tylko i wyłącznie obsadzić pnączami. Więc skoro już wiemy, o co chodzi, no to czemu nie tylko szmata, moi drodzy, bo ta szmata w którymś momencie jednak ta woda sobie zawsze znajduje miejsce, zaczyna ta woda jednak wlatywać do środka, więc na krótkie deszcze ok. Więc zrobię coś, co będzie też prowizorką, ale już trochę na większe opady. Chodźmy działać. Pogoda niezwykle mobilizująca do tej pracy, bo naprawdę nie chcę mieć trupa z tej palmy. Co ja sobie przygotowałam? Moi drodzy, przygotowałam sobie taki krzyż. No nie będę krzyżować palmy, będę robić pseudo parasol. Kantówka, moi drodzy, i dwa patyki z bambusa, powiązane wszystko na trytytki. Ja sobie tutaj jeszcze pozabezpieczałam <laughs> śrubkami, żeby to wszystko było w miarę stabilne, żeby się nie gibało na prawo i lewo. Lepiej byłoby to zrobić drutem, bo trytytka lubi parcieć i pękać, ale to jest, mówię, wszystko na szybciocha. Więc teraz sobie spróbuję, moi drodzy, naciągnąć tą folię.
Jaka folia? Moi drodzy, najważniejsze, żeby była przezierna, żeby przez nią przechodziło światło, bo światło dla palmy najważniejsze jest. I czym grubsza, tym lepsza. Poza tym żadnych warunków nie ma. <laughs> Oczywiście, że będę działać na trytytki, bo jest mokro i chodzi o szybkość. Ten odcinek nie był specjalnie jakoś planowany i to nie będzie efekt, że tak powiem, jakiś spektakularny. I mam nadzieję, że mi to do wiosny wytrzyma, bo wiadomo, no, prowizorka powinna trzymać najdłużej, prawda? Jeżeli czegoś nie da się zrobić na trytytki, no to nie da się tego zrobić. Wyszło mi wyjątkowo szkaradne coś, ale przynajmniej kaptur mogę zdjąć. Moi drodzy, chodzi tylko o ten środek, o to serce palmy. To, że tutaj dyndają takie farfocle, ja się teraz tym nie będę przejmować. Jak przestanie padać, ja sobie to obetnę, żeby mi nie zaciągało też do środka palmy, ale teraz trzeba to będzie umocować do palmy. No i teraz to, moi kochani, będzie wielka improwizacja. Zobaczymy, czy to jakoś nam tutaj wejdzie między te liście i czy uda mi się na tej relatywnie ciężkiej kantówce to umocować tak, jak ja bym chciała. To jest spontan i to jest prowizorka, dlatego od razu moja pierwsza uwaga. Nie kantówka, bo jest ciężka, będzie ciężko przymocować. Dwa większe, większe. Ja wzięłam pierwsze dwa badyle, które miałam, ale no okej, na razie będzie okej, ale jak będzie zawiewać za małe, za małe trzeba by większe, ale dobra. I teraz na co ja to montuję? Na trytytkę, tylko większą na razie, bo to sama trytytka tego nie utrzyma, a mam tylko jedną taką. Trzeba się tu wgryźć między te, wiecie, te takie pozostałości po liściach. Da radę? Złapię? Złapię. Ech. He, słuchajcie, to się <laughs> nawet trzyma. Ściągnę kaptur, tu nie pada. Działa. Moi drodzy, jeżeli coś wygląda głupio, ale działa, to znaczy, że nie jest głupie. Oczywiście ja bym nie była sobą, zabezpieczę sobie to jeszcze takim parcianym paskiem. Po prostu, żeby to mi się nie ześlizgnęło, bo ma dosyć dzisiaj wiać. Jak przestanie padać, ja się tym zajmę trochę, że tak powiem, bardziej na poważnie. Takie jest moje życzenie, ale jak znam życie, będzie stało do wiosny, jak się będzie trzymać. Kochani, tu naprawdę nie pada, mimo że jest to sporo za małe, jak spojrzałam już z odległości po zamontowaniu, ale to nie jest problem, wymieni się te dwie bambusowe tyczki i już będzie sprawa załatwiona do wiosny, o ile nie przyjdą mrozy, nie trzeba będzie ocieplać, mamy spokój. Ale ta cała instalacja tutaj, moi drodzy, brzydkie, paskudne kraty. Dlaczego one tutaj są? Ano właśnie z tego powodu, że stoi tutaj ta plastikowa, paskudna czapla. Co ta czapla tutaj robi? To nie jest ozdoba ogrodowa, to jest teoretycznie odstraszacz na czaple. Kiedy przychodzi prawdziwa czapla, teoretycznie jak kupimy plastikową, to ta prawdziwa nie powinna przyjść, bo one polują w pojedynkę, jak jedna siedzi, druga nie przyjdzie. No tak bardzo jest to skuteczne, że musiałam położyć kraty na oczku. Więc żeby ratować moje statko, niestety muszę mieć brzydkie oczko pod kratą, takie więzienne troszeczkę.
No ale cóż, może znajdziecie Wy jakieś rozwiązanie? Piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakiś sprawdzony sposób na czaplę. Ja już wykorzystałam błystki, wykorzystałam sztuczną czaplę, wykorzystałam jakieś tam takie na wodę, co tam psikają w czaplę wodą, to w ogóle nie działa, bo moje oczko jest jak talerz małe i czapla ma tutaj po prostu taką wyżerkę, jak się dorwie, że no aż żal po prostu myśleć o tym, co tu się dzieje, jak ja na to nie patrzę, a potem przychodzę i ryb nie ma. Tak więc proszę Was o pomoc, jeśli macie jakieś skuteczne rady, to piszcie koniecznie w komentarzach i wpadajcie na grupę egzotycznie. Moi drodzy, póki nasze ogrody śpią, mamy okazję pogadać sobie, wymienić się doświadczeniami i ewentualnie rozwiązać jakieś problemy, które się pojawiają w tym okresie zimowym z zimowaniem roślin egzotycznych. Tak więc widzimy się na grupie. Miłego tygodnia. Trzymajcie się. Pa!